Rozgrzeweczka przed nagraniami. Cześć, z tej strony Czarek Czaruje. Witam serdecznie na moim kanale. Jesteśmy dzisiaj w mojej sypialni, czyli w bardzo intymnym, prywatnym miejscu dla mnie. I będę Was tutaj zabierał zawsze wtedy, kiedy będę chciał porozmawiać o swoich prywatnych sprawach, rzeczach. W każdym razie jest takie pytanie, które zadajecie od 2 lat ciągle i jak dodam Q&A na Instagramie, czy pod każdym praktycznie filmem pojawia się pytanie i cały czas się zapętla, czyli czy mój pokaz w Mam Talent był ustawiony, bo może część z Was wie, albo i nie. W 2018 roku wystąpiłem w programie Mam Talent właśnie. Co jest ciekawe, jeśli mnie znacie z tamtego momentu, to nie była moja pierwsza przygoda w Mam Talent. To jest taka ciekawostka, nigdy chyba wcześniej o tym nie mówiłem, ale dzisiaj chciałbym o tym opowiedzieć, o tym, w jaki sposób mój pokaz mógł być ustawiony w Mam Talent i opowiem Wam całą przygodę, jak to wszystko się stało, że trafiłem do Mam Talent od początków precastingów do kolejnych etapów tego programu. Wszystko Wam dzisiaj opowiem, jak to wygląda ze świata telewizji, czyli z backstage'u. Postaram się opowiedzieć to, co pamiętam, bo to już było 2 lata temu, a moja pamięć nie jest najlepsza, jak wiecie. W każdym razie możecie zasubskrybować ten kanał, a przede wszystkim wejdźcie na kanał Asy, ponieważ już w ten piątek wlatuje nasza ekipowa piosenka, z czego jestem bardzo dumny, ponieważ wyszło mega profesjonalna, więc koniecznie wbijajcie na kanał Asy i pamiętajcie, godzina 15:15 ten piątek, czyli 16.10 wjeżdża piosenka Asy. Wracając do tego tematu, o którym chcemy dzisiaj porozmawiać, Mam Talent. Przygoda, która, no nie, może nie zmieniła mojego życia, ale nabawiłem się przez nią największego stresu w moim życiu. Opowiem Wam teraz historię, dlaczego w ogóle poszedłem do tego programu, ponieważ jest bardzo osobista i związana z moim dziadkiem, którego już ze mną nie ma, ale na górze gdzieś tam zawsze patrzy na to wszystko, co robię. Dziadek był taką moją jedyną osobą, która we mnie wierzyła z całej mojej rodziny, bo jakby inni jakby patrzyli sobie na to, co robię, ale jakby bardziej mnie nie wspierali, tylko dziadek mnie wspierał, bo to były początki mojej kariery, gdzie występowałem jeszcze na ulicy, żebrałem jakby, mogło to wyglądać, jakbym żebrał pieniądze od ludzi, ja po prostu jako artysta uliczny zarabiałem sobie na życie wtedy, więc dla mojej rodziny mogło to wyglądać w taki sposób, że chłop zarabia na ulicy, no nie ma się czym chwalić. A mój dziadek był jako jedyny, wierzył, że może z tego powstać jakaś kariera i tak dalej. I oczywiście to jest dziadek, który mnie nauczył sztuczek. Jakby ja spełniłem jego marzenia z dzieciństwa, żeby właśnie stać się kimś znanym właśnie może dzięki magii, dzięki iluzji, więc mnie takich sztuczek nauczył, gdy miałem 10 lat. No i później ja gdzieś tam spełniałem te jego marzenia, więc może dlatego we mnie tak mocno wierzył. I właśnie mój dziadek mówił: Czarek, poświęć się temu, rób to, daj siebie 100%. Przed taką większą, prawdziwą publicznością to jeden z pierwszych występów był konkurs taki jak Mam Talent, tylko w okręgu radomskim, bo jestem z Radomia i w Radomiu był konkurs Co za Talent, czyli wszyscy radomianie, którzy mieli talent, poszli na ten konkurs i po prostu były 3 etapy, czyli casting, półfinał i finał. W castingu zrobiłem kilka sztuczek, bardzo się spodobało, później dostałem się do półfinału i z półfinału do finału i w ogóle w tamtej przygodzie bardzo mocno uwierzyłem w siebie. No i wtedy udało się wygrać ten program i chyba wygrałem 2000 zł, masę jakichś różnych voucherów na jazdę konną, na flyboarda, na go-karty, po prostu dostałem masę rzeczy, które mogę wykonać i po prostu moja pewność mega siebie urosła wtedy. W jury tamtego programu był Szymon Wydra, Kuba z Playboys i po prostu oni byli zachwyceni w ogóle, no dlatego też Dużo pewności siebie mi to dało. Miałem chyba wtedy 15 lat bodajże. I wtedy oni mi powiedzieli takie super miłe słowa, no i tam z 12 finalistów okazało się, że Czarek wygrał, więc no najlepsze uczucie w moim życiu. Naprawdę czułem się wtedy najlepiej na świecie. No i dziadek wtedy najbardziej mi oczywiście kibicował i był straszliwie dumny ze mnie. I z dziadkiem wtedy mieliśmy taką rozmowę. Dziadek do mnie mówi, siedzimy u niego, rozmawialiśmy ze 2 godziny i mówi: Czarek, no teraz chciałbym bardzo, żebyś poszedł do prawdziwego Mam Talent, że tam czeka na ciebie duża kariera i w ogóle. Ja już wtedy zacząłem prowadzić kanał na YouTubie, no i gdzieś tam chciałem to zrobić dla dziadka. Dziadek mnie mocno, mocno wspierał i mówił: Czarek, musisz iść do Mam Talent, chcę cię zobaczyć w telewizji. No i niestety wtedy dziadek tydzień później zmarł i z racji tego, że obiecałem mu, że tak, pójdę do tego Mam Talent, to wtedy coś jeszcze we mnie pękło i stwierdziłem, że muszę, to jest ten moment, Czarek, idziesz do Mam Talent, co by się nie działo, po prostu musisz wziąć w tym udział i spełnić dziadka prośbę, może jego marzenie z dzieciństwa. Sam nie wiem, ale wiedziałem, że muszę to zrobić i żeby się nie poddawać, więc no co, zaczął się kanał na YouTubie, zaczęliśmy robić fajne filmy, no i dobra, są precastingi do Mam Talent. Mówię, dobra, to jest ten moment, ale bardzo się jednak stresowałem, bo wiedziałem, że dziadek gdzieś tam na górze na mnie liczy. No więc idę na te precastingi. Na precastingach zrobiłem sztuczkę, która się bardzo spodobała publiczności. I czym są w ogóle precastingi? Precastingi odbywają się w różnych miastach, to jest taki casting, tylko jeszcze nie nagrywany do Mam Talent. Czyli każdy tam może iść, ale nie musi się stresować tym, że jest nagrywany i w ogóle. W sensie nie jest nagrywany do telewizji, bo są tam kamery, ale są kamery, które nagrywają wewnętrznie dla siebie, żeby później producent i reżyser gdzieś tam mogli sobie zobaczyć, czy w ogóle ktoś ma sens, żeby nie przyszła osoba, która jest na przykład całkowitym beztalenciem i po prostu nie szkoda czasu antenowego na kogoś takiego, dlatego są te precastingi, więc trzeba zrobić taką wstępną selekcję. Poszedłem na tą selekcję. Było tak, że przyjechałem chyba specjalnie do Zabrza, jeśli dobrze pamiętam. I to był pierwszy raz, kiedy poszedłem do Mam Talent i nawet nie widzieliście tego razu, jak byłem w tym Mam Talent, bo wydarzyła się straszna historia tam, ale to zaraz wam opowiem, jeden z największych stresów w moim życiu. Był precasting, zrobiłem sztuczki, które chciałem, przemyślałem to bardzo długo, bardzo długo ćwiczyłem te sztuczki, jednak no, na precastingu czekaliśmy w Zabrzu w teatrze, czekaliśmy kilka godzin, chyba około 8 godzin, nic nie robiąc, głodni, zestresowani. No i przyszła moja kolej, bardzo zestresowany, jednak wychodząc na scenę ten stres całkowicie znikał. Wierzcie mi, ten stres jest niepotrzebny, bo kiedy wychodzicie na scenę, to już jesteście po prostu całkowicie sobą, jeśli gdzieś tam lubicie scenę. W każdym razie mój występ wtedy się spodobał i dostałem informację, że przechodzę dalej, czyli przechodzę do prawdziwego castingu nagrywanego, który jest tam powiedzmy za 2 miesiące. No i super, bardzo się ucieszyłem, mówię, okej, marzenie zaczyna się spełniać. Miałem numer, nie mogę wam powiedzieć jaki, ponieważ spaliłbym ten trik, ale w skrócie. Chodziło w tej sztuczce o to, żeby pojawić kostkę, żeby znikąd pojawić kostkę lodu. W tej kostce lodu byłby rożek karty urwany przed chwilą przez Agnieszkę Chylińską. Taki był zamiar. I po prostu nagle ten rożek, który Agnieszka Chylińska urwała, by zniknął i by się pojawił w zamrożonej kostce lodu.
I wyobraźcie sobie, że jest taka sytuacja, wychodzę już na scenę, jest jury, jest ogromny stres, ponieważ jestem młodym, 16-letnim chłopakiem, który wychodzi właśnie na scenę w programie Mam Talent, gdzie będzie patrzyło na niego masa ludzi i może jego kariera zależeć od tego, żeby te emocje urosły i tak dalej w ludziach, którzy są na castingu, producenci, ludzie, którzy robią z tobą wywiady, po prostu podnoszą twoje emocje do takiego stopnia, że jesteś całkowicie zestresowany. Do tego Marcin Prokop i Szymon Hołownia wprowadzają taką atmosferę, że za wszelką cenę chcieli mi w jakiś sposób przeszkodzić, zdradzić to, jak to robię i tak dalej, więc wprowadzali taką bardzo niezręczną atmosferę, a ja wychodząc się bardzo stresowałem, bo ten numer był zwyczajnie trudny. To nie było coś, co jestem przekonany, że wyjdzie, bo to jest magia i sztuczki i wszystko jest zależne od publiczności i tak dalej. Wychodzę, mam zamiar zrobić ten super numer, który przemyślałem, który był naprawdę efektownym trikiem. Wychodzę i co się stało? Zapomniałem wziąć ze sobą kostki lodu, którą miałem pojawić na sam finał tego pokazu. Więc wychodzę, słuchajcie, wyobraźcie to sobie, wychodzę zestresowany, 16-letni chłopak, który ma zaczarować zaraz doświadczonych ludzi, którzy widzieli już praktycznie wszystko. Mam ich zaczarować, chcę im pokazać coś dobrego i nagle okazuje się w trakcie pokazu, że nie mam rekwizytu, który sprawi, że sztuczka cała wyjdzie i cała magia po prostu wyjdzie. Jestem w tym momencie spalony, więc wyobraźcie sobie ten stres w głowie, kiedy się zorientowałem na scenie, że właśnie to nie wyjdzie. W tym momencie mój menadżer stał i krzyczy: Czarek, Czarek. Ja wiedziałem już, po co krzyczy. Zorientowałem się, że nie mam kostki lodu, więc biegnę po prostu w trakcie pokazu, wybiegłem ze sceny, poleciałem po tą kostkę lodu i wróciłem się, dokończyłem ten numer, tylko że wiedziałem, że po prostu nie mogę zrobić drugi raz tego samego. No i wiedziałem, że już jestem spalony, więc ja już nic tam od publiczności, od jury nie chciałem, wiedziałem, że po prostu zwaliłem po całości. No i gdzieś tam oni starali się mnie wesprzeć, chociaż nie do końca, bo jeszcze bardziej Agnieszka powiedziała, że nie, że ja wiem, jak to zrobiłeś i tak dalej, chociaż totalnie reszty części sztuczek nie wiedzieli, ale gdzieś tam musieli zareagować w ten sposób. Bo oczywiście w takich programach jak typu Mam Talent, jury nie ma swojego zdania ostatecznego. Ostatnie zdanie ma oczywiście reżyser i cała produkcja, więc jury dostało na słuchawce tylko informację, że no, trzeba sejtować tego uczestnika, ponieważ no po prostu popsuł pokaz. No to jest nawet logiczne. No i nabawiłem się ogromnego stresu, wiedziałem, że nic z tego nie będzie, poświęciłem bardzo dużo czasu na to, ale oczywiście pamiętałem to, co powiedział mi dziadek. Czyli że Czarek, idź po swoje, zawsze sięgaj jak najwyżej i po prostu nie oddawaj swojego celu światło losu na przykład. No, więc co, za rok jest kolejna edycja Mam Talent, ale byłem tak zestresowany, że naprawdę nie wiedziałem, czy ja wezmę w tym udział, więc totalnie nie przygotowywałem się do tego, że wezmę udział w programie Mam Talent. Myślałem, że może wezmę udział w kolejnym roku, o, więc w tamtej edycji mój pokaz nawet nie został puszczony, ponieważ no to nie wyglądało za dobrze, no i w każdym razie nie został on puszczony. Ale dokładnie rok po tym moim nieudanym występie przed jury dostaję telefon jakoś w czerwcu bodajże, czyli przed tym, jak zaczynają się nagrania do programu Mam Talent. Dostaję telefon od pani, która szuka uczestników do programu.
Cześć Czarek, bardzo nam się spodobał twój pokaz rok temu, czy chciałbyś wziąć udział w Mam Talent w tym roku? Ja wtedy sobie myślę, nie, znowu mnie czeka kilka miesięcy wielkiego stresu i tak dalej i jakby chciałem zrezygnować i chyba nawet wtedy tamtej pani powiedziałem, że nie, dziękuję, ale jakby coś się zmieniło, to dam jej znać. No i pamiętam wtedy za nią chyba po pokazie byliśmy na takim rowerku wodnym, więc był taki dobry vibe i to przyjąłem z taką fajną radością, że kurczę, jednak może jeszcze jest potencjał, żeby wziąć w tym udział i tak dalej i że może jednak spełnię marzenie mojego dziadka, żeby pojawić się w telewizji i tak dalej, więc Ania i trochę moi rodzice namówili mnie na to, żebym wziął jednak udział w tym programie. Podczas rozmów powiedzieli mi, żebym wysłał to, co chcę zrobić, żeby wiedzieli, na co się przygotować, więc już nie musiałem iść na ten precasting, tylko już dali mi datę castingu, więc to była super opcja, bo nie musiałem jechać gdzieś daleko i casting oczywiście odbywał się w Warszawie. No i przychodzi dzień castingu. Ja, żeby zrobić ten numer, bo o co chodzi? Czy pokaz był w Mam Talent ustawiony, bo zrobiłem sztuczkę, której nigdy w życiu nikt na całym świecie nie zrobił. Analizowałem ją przez bardzo długi czas. Chciałem pójść i zrobić coś najlepszego na świecie. Coś, po prostu jak coś robię, to po prostu daję z siebie 120%. No i tak było tym razem. Przeglądałem masę iluzjonistów, którzy robili sztuczki w Mam Talent amerykańskim, w brytyjskim. Chciałem coś połączyć, spróbować nabrać inspiracji, więc zaprojektowałem pokaz kilka miesięcy przed moim wystąpieniem i ten pokaz wiązał się z tym, żeby spotkać się ze sławną osobą, gdzie wtedy nie miałem jakichś kontaktów za bardzo do sławnych osób, żeby zrobić jakąś ekstremalną rzecz, czyli na przykład skok ze spadochronu, skok z bungee i żeby odwiedzić jakieś państwo na świecie. Dlatego, że później podczas pokazu Małgosia wybrała kartki. W ogóle musicie zobaczyć ten pokaz, bo aż tego się nie da opisać, ponieważ to było tak skomplikowane technicznie, żeby to wykonać. Ale o co chodzi? Dostałem informację, że występuję jednego dnia bodajże we wrześniu i to jest w Warszawie, więc miałem niedaleko, bo wtedy mieszkałem jeszcze w Radomiu. Więc jest casting, prawdziwy casting z jury w Warszawie. No i co? Ja mam przygotowane, wyobraźcie sobie, ja jestem oczywiście zestresowany, już mniej więcej wiem, jak to wyglądam, czyli 8 godzin czekania w teatrze, stresowania się, przeprowadzania ze mną wywiadów i manipulowania w jakiś sposób moimi emocjami ludzi, którzy przeprowadzają ze mną wywiady. Wyobraźcie sobie, że czekając 8 godzin na swój występ, został ze mną przeprowadzony godzinny wywiad, z którego zostało puszczone jakieś 20 sekund podczas mojego pokazu w telewizji. Tylko 20 sekund z godzinnego wywiadu. No i o co chodzi? Powiedziałem tam swoją historię o tym, że mój dziadek kazał mi przyjść do tego programu i ta pani, która przeprowadzała ze mną wywiad, oczywiście zaczęła mi zadawać strasznie dziwne pytania. Naprawdę to były pytania od tego, dlaczego przyszedłem do programu, po pytania, co jadłem na śniadanie na przykład i w ogóle takie lasowanie mózgu. Przez godzinę miałem tyraną głowę i miałem wrażenie, że ta pani chce bardzo ode mnie uzyskać informację, dlaczego nie chcę iść na studia, bo gdzieś tam wypełniałem wcześniej ankietę i zadawane były takie pytania, a ja oczywiście chciałem żyć z pasji, robić to, co kocham. Wiedziałem, że studia mi tylko w tym przeszkodzą, I gdzieś tam no nie miałem w ogóle takiej potrzeby, wydawało mi się to strasznie racjonalne, ale ta pani chciała mieć po prostu w razie W historię o mnie, która jest poruszająca i smutna w miarę, i historię o mnie, która pokazuje mnie w świetle chłopaka, który nie chce iść na studia i ma to w dupie i nie chce się uczyć. Oczywiście ta pani pytała około 10 razy o to i w pewnym momencie po prostu powiedziałem, no tak, nie planuję iść na studia, bo po prostu chcę robić to, co kocham. Oglądam później mój występ w telewizji, co się oczywiście stało. Jedyną rzecz, którą puścili podczas mojego castingu, to to, że Czarek nie chce iść na studia i że moich rodziców to za bardzo nie interesuje. Ja sobie myślę, Czarek, coś ty zrobił nie tak, że oni to puścili akurat w ten sposób, prawda? Więc już troszeczkę się zawiodłem, bo wiedziałem, jak ogromny wpływ telewizja ma na później odbiór człowieka, więc ja chciałem zadbać o swój wizerunek. No i troszeczkę się wtedy zezłościłem i to była pierwsza taka strzałka. Z tego, co wywnioskowałem, będąc Mam Talent, po prostu reżyser ma już rozpisany cały scenariusz na to, jak obecna edycja będzie wyglądała. Wydaje mi się, że od początku, już na etapie castingowym, reżyser i cała produkcja wie, kto jest faworytem na ten odcinek i kogo będą forsować, żeby wygrał ten odcinek. Okej, <laughs> miałem chwilkę przerwy, dzisiaj sobie chyba troszkę więcej pogadamy, ponieważ nie spodziewałem się, że to we mnie ma cały czas tyle emocji i stresu, ponieważ ten okres był bardzo stresujący, jednak jednym z fajniejszych w moim życiu, bo to była niesamowita przygoda i bardzo dużo szczęścia. Okej, dlaczego jest w ogóle taki tytuł? Czy mój pokaz jest ustawiony? Dostaję masę takich pytań od Was. I ja rozumiem, że zadając te pytania macie na myśli, czy moja sztuczka była ustawiona, czy jury wiedziało, jak ma zareagować albo jak ma się zachować, kiedy będzie wybierało na przykład kartę. Spodziewam się, że o to Wam chodzi, pytając, czy mój pokaz był ustawiony. Po pierwsze, jury nie miało pojęcia, co wykonam. Reżyserstwo i producenci nie przedstawili im takich informacji. Przyszedłem jako na prawdziwy pokaz, więc jeśli myślicie, że na przykład jury było podstawione czy coś tego typu, to nie. Oni mieli 100% autentyczne reakcje i to było jak najbardziej prawdziwe, z czego jestem zadowolony, że tak to wygląda, bo jak byłem mały, to myślałem, że jury też jest ustawione w takich programach, ale jak najbardziej nie, co mnie zdziwiło i co bardzo ucieszyło jednocześnie. Drugą rzeczą jest to, że według mnie program jest ustawiony w taki sposób, że po prostu nie do końca zgadza się z tym, co jest w rzeczywistości. Czyli to była taka sytuacja, że Agnieszka Chylińska skomentowała mój pokaz, że to był najlepszy występ z 11 edycji tego programu jako iluzjonista. Czyli że po prostu powiedziała, byłem najlepszym iluzjonistą, który wystąpił we wszystkich edycjach programu Mam Talent i na przykład to nie zostało puszczone. A to mogłoby naprawdę wzbudzić wśród widzów takie emocje, że jestem najlepszym iluzjonistą, więc miało ogromny wpływ na to, jak mnie odbiorą widzowie przed telewizorami i ile później dadzą SMS-ów, tak? Czyli to miało ogromny wpływ. Wiem, że można było zbudować z mojego pokazu show, które ma ogromne emocje, puszczając historię z moim dziadkiem oraz Na przykład dając inny podkład muzyczny, który byłby bardziej wzniosły, gdyby bardziej pokazać, uwydatnić te reakcje jury, ponieważ i tak zostały bardzo dobrze puszczone, ponieważ Agnieszka Chylińska puszczona była reakcja, to był sztos, to było genialne i tego typu reakcje zostały upublicznione, więc i tak super, ale gdzieś tam nie było tej najlepszej. Ale przy tym muzyka była bardzo taka stonowana, zwykła, trochę komiczna, a kiedy na przykład był ktoś śpiewający i ewidentnie cały program hypował tego człowieka, dlatego wtedy, jak widziałem go na żywo, nie zrobił aż takiego efektu, ale w montażu, jak obejrzałem, to po prostu dodana została muzyka bardzo emocjonująca, taka wzniosła, jak ludzie wstali, to po prostu aż się łzy w oczach kręciły. Więc to, co jest ustawione, to jest na przykład to, jak później ten materiał jest montowany i można go przedstawić naprawdę w dwóch różnych światłach ten sam występ jednego uczestnika. Jest jeszcze trzecia rzecz, w jaki sposób takie występy mogą być ustawiane w takich programach, ale do tego przejdziemy podczas momentu, kiedy przeszedłem do półfinału, bo mój występ na castingu już wtedy byłem z niego niesamowicie zadowolony. Efekt wyszedł najlepiej na świecie, wszystko się udało, bo była ogromna szansa, żeby ten pokaz nie wyszedł. Jury naprawdę super to skomentowało. Jedyne co, to właśnie później w montażu trochę stracił ten występ, ale jednak i tak wersja jest naprawdę w porządku. Więc jestem przeszczęśliwy, jak to się stało. I miałem tak, że to był chyba ostatni casting do tego programu i już za tydzień zaczynały się półfinały. A więc jeśli to był ostatni casting, to następnego dnia od razu trzeba było znowu być w Warszawie, ponieważ było ogłoszenie wyników, czyli kolejny przyjazd do programu, ogłoszenie wyników. To z kilkuset tych osób, które wzięły udział i dostały 3 razy na tak, przechodzi do wielkiego półfinału, póki co wielkiego półfinału, czyli wybór 40, a w zasadzie 35 uczestników, ponieważ 5 osób już dostało złote przyciski. Zwykle jest tak, że osoba, która dostała złoty przycisk, jest promowana w półfinale przez jury i przez cały program, po to, żeby widzowie zagłosowali właśnie na tą osobę. Ponieważ ja bardzo długo analizowałem to, jak działa po prostu ten Mam Talent. Mnie to fascynowało. Jest dużo pogłosek o tym, że to wszystko jest ustawione w Mam Talent i tak dalej, że to jest wszystko wyreżyserowane. No i właśnie to jest nie do końca prawda. Po części tak, ponieważ jest ustawione i rzeczywiście dzieje się to, co ma się dziać, ale wszystkie głosy, które są wysyłane w programie, jak najbardziej są autentyczne. Następnego dnia było ogłoszenie wyników, przychodzę na te wyniki, znowu czekałem cały dzień, 10 godzin i to przyszedłem za nią. Ania, moja dziewczyna, nie mogła wejść ze mną na ogłoszenie wyników, a tak naprawdę czekaliśmy tylko 10 godzin w takiej małej sali, gdzie byliśmy wszyscy upoceni, było bardzo gorąco. Musieliśmy tam czekać, kolejne wywiady były z nami robione, też takie trochę bezsensowne, bo tam prawie nic z nich nie zostało puszczone. Wychodziło się po kilka osób, ja wyszedłem chyba z piątką iluzjonistów, którzy występowali ze mną, no i dwóch iluzjonistów z tej naszej piątki przeszło do półfinału. No i oczywiście, jak już wiecie, wystąpiłem w półfinale, więc wtedy tak, zostałem wylosowany. No i oczywiście wielka radość i wielkie szczęście i przechodzę do półfinału. Wtedy już mi się zapaliła gwiazdka, że może uda się wejść do finału, a to już jest naprawdę wielkie wyróżnienie, a jakby wygrać program. Nawet to nie było moim celem. Moim celem było po prostu dostać się do tego półfinału, więc tak się stało. Zostałem przydzielony do pierwszego półfinału, który będzie emitowany, czyli za około 2 miesiące, ponieważ te wszystkie odcinki będą puszczane teraz Montowane i puszczane przez 2 miesiące i później będzie półfinał pierwszy, a półfinałów jest 5. Zostałem wylosowany do pierwszego półfinału, bo powiedzieli mi, że to jest najmocniejszy półfinał, będą najlepsi zawodnicy, ponieważ chcą się pokazać i tak dalej. Więc w ogóle dostałem super wyróżnienie i się wtedy ucieszyłem, ale potem sobie się zorientowałem, że kurde, jak będą najlepsi uczestnicy, to będzie najtrudniej przejść do finału, ponieważ tylko 2 osoby z 8, które są w półfinale, przechodzą do ścisłego finału. Miałem taką myśl, żeby pokaz zatrząsnął po prostu całą Polską i rzeczywiście chciałem zrobić tak, żeby media zaczęły pisać o tym pokazie. Chciałem zrobić najlepszy pokaz w życiu, jaki widział świat magii. Wymyśliłem taki pomysł, aby wystąpić na scenie, stryknąć palcem i przeteleportować się pod Pałac Kultury i mieć włączoną kamerę live, później zrobić tam całą magię pod Pałacem Kultury, później znowu się przenieść magicznie do studia TVN-u, co jest w ogóle, to było taką niesamowitą przekminą. Żeby wystąpić już w półfinale, trzeba dać swój pomysł do akceptacji. Ten pomysł nie został zaakceptowany, a szkoda, bo wiem, że gdybym to zrobił, to na pewno miałbym większe szanse na przejście do finału, więc to jest kolejna z rzeczy, które gdzieś tam mogą być reżyserowane i w jakiś sposób ustawiane w programie. Ale oczywiście powiedzmy, że mogło być tak, że po prostu oni technicznie tego nie widzieli, czy coś tego typu, więc wysłałem kolejny pomysł. Już było chyba 2 tygodnie do mojego występu. Wysłałem kolejny pomysł na mój występ 2-3 minutowy, który był równie dobry i który już nie wymagał jakichś skomplikowanych rekwizytów i rzeczy na scenie. Był bardzo dobry, ale też nie został zaakceptowany. Wysłałem trzeci pomysł, też nie został zaakceptowany. Dopiero za czwartym pomysłem, który troszeczkę został mi narzucony właśnie przez program, dopiero ten czwarty pomysł został zaakceptowany, ponieważ tak naprawdę oni mi go troszkę narzucili, więc ja tydzień przed programem musiałem sobie przygotować całkowicie pokaz, który będzie gdzieś tam odpowiadał całemu programowi. Tylko wpływ na Was najbardziej ma to, jak jury, Agnieszka, Agustin albo Małgosia powie: hej, na tego uczestnika trzeba głosować, a jeśli powiedzą nie, ty nie zasługujesz na to, żeby być w finale, to jury ma taki ogromny autorytet przed publicznością, która ogląda w telewizji to, że po prostu ludzie się jej zwyczajnie słuchają. Więc zrobiłem ten pokaz, który gdzieś tam został mi podrzucony pomysł, że a może to bym zrobił i mówię, okej, skoro oni chcą, żebym zrobił coś w tym stylu, to jak to zrobię, to pewnie dostanę lepszą opinię, bo więc jest dzień półfinałów. Półfinały to już nie jest tak, że może mi coś nie pójść. Półfinały są po prostu na żywo, więc jak wychodzę, może mi coś nie pójść i po prostu jestem spalony przed publicznością na całym świecie, a podobno na całej Polsce, w całej Polsce, co ja mówię, a podobno ogląda taki program kilka milionów ludzi. Ja miałem zrobić najtrudniejszy numer, jeden z najtrudniejszych numerów, które są w stanie wykonać iluzjoniści, ponieważ ten numer może zwyczajnie nie wyjść, a karta, którą wybierze widz, ma się znaleźć ostatecznie pod tego widza zegarkiem złożonym na 4 części. Może to być, to jest naprawdę strasznie trudny numer, więc mój stres sięgał zenitu tego dnia, a więc przychodzi dzień półfinałów i tego dnia już od samego rana jesteśmy wszyscy w 8 uczestników, którzy występują. Ja patrzę na tych uczestników, okazuje się, że w swoim półfinale trafiły mi się 2 osoby, które dostały złote przyciski na castingach. Takich osób jest tylko 5, więc co oznacza, skoro w moim półfinale są 2 osoby, które dostały złoty przycisk, to pewnie te 2 osoby będą hypowane, promowane przez jury i przez całe Mam Talent, żeby przeszły do finału, bo osoby, które dostają złoty przycisk, najczęściej wygrywają Program Mam Talent. Więc jak zobaczyłem, że są te dwie osoby, więc już wtedy się na maksa zestresowałem, bo wiedziałem, że po prostu nie mam szans się dostać do finału, ponieważ już z góry jest zatwierdzone, że te dwie osoby będą hypowane. A co się okazuje? W kolejnym finale nie było żadnej takiej osoby z złotym przyciskiem, więc jakbym trafił do tamtego półfinału, to bym miał ogromną możliwość przejścia dalej, więc to jest kolejna gdzieś tam manipulacja, którą może sobie sporządzić taki program. W każdym razie zrobiłem swój pokaz, dostałem fajne opinie, wszystko wyszło po mojej myśli, więc naprawdę było dobrze. Dwie osoby, które dostały złote przyciski, z którymi występowałem, to była mała dziewczynka śpiewająca i romantyczna para, która tańczyła. No i te dwie osoby występowały na sam koniec, czyli jakby na finał, gdzie jest największa liczba oglądających. No i oczywiście wtedy jury prosto do widzów po ich występach powiedziało, że tak, to są ci ludzie, którzy zasługują na finał tego programu. Więc już wtedy wiedziałem, że widzowie przed telewizorami zostali w jakiś sposób zmanipulowani i po prostu pewnie oni przejdą. No i oczywiście później jest werdykt, to przechodzi do finału z 8 osób. I są czytane osoby od 8 do 1. No i nie zostałem wyczytany, cały czas nie jestem wyczytany, nie jestem wyczytany i naprawdę już mam ogromną nadzieję, że przejdę dalej. Jednak przychodzi werdykt na dwie pierwsze osoby i tymi pierwszymi osobami, tak jak myślałem, są dwie osoby ze złotymi przyciskami, czyli dziewczynka śpiewająca i para tańcząca romantyczny taniec. No i tak się zakończyła moja przygoda w Mam Talent, jednak dała mi masę stresu, pozytywnego stresu, bo dzięki temu już teraz potrafię wystąpić przed każdą publicznością, ponieważ ten stres nigdy już nie będzie tak duży jak podczas tego występu w Mam Talent i naprawdę występuję teraz już przed każdą publicznością, co jest no, najlepszym doświadczeniem na świecie. Bardzo dziękuję w ogóle możliwości wystąpienia w takim programie jak Mam Talent, bo miałem okazję pokazać się szerszej publiczności. Jest to naprawdę ogromny zaszczyt, że gdzieś tam doszedłem jako najmłodszy iluzjonista w Polsce do półfinału, więc naprawdę bardzo, bardzo mi miło z tego powodu. Mam nadzieję, że troszkę Wam przybliżyłem z mojej strony, jak to wyglądało i że już nie będzie więcej takich <laughs> pytań, bo nie wiem, czy chciałem drugi raz to poruszać. Nie wiem, czy też wyczerpałem ten temat do końca. Powiedziałem dokładnie to, co po prostu zauważyłem, będąc za kulisami tego programu. Postarałem się nakreślić mniej więcej, jak to wygląda, z tego, co mogłem zaobserwować, będąc w tym programie, więc mam nadzieję, że Was troszkę to usatysfakcjonowało i poszerzyło horyzont tych informacji, że nie jest aż tak strasznie, ale też nie jest tak, jakby się chciało do końca, bo jednak to jest reżyserowany w jakiś sposób program. No i co? Jeśli byście chcieli więcej takich pogadanek z mojej strony, to po prostu piszcie w komentarzach. Ja dawno się tak nie wygadałem przed kamerą. Na tej kanapie będziemy siadać zawsze, kiedy będziemy rozmawiać na tematy, które dotyczą mnie i po prostu tematy, które chcecie wiedzieć o mnie i w ogóle, więc możecie zadawać tutaj pytania. No i najważniejsze, co bym chciał, idźcie na kanał Asy w tym momencie, zasubskrybujcie, bo już w piątek tam na Was czeka nasza piosenka, naszego domu, naszej ekipy, naszych ludzi. Ania tam zaśpiewała, jest mega dumny. Więc subskrybujcie kanał Asy, subskrybujcie ten kanał, wejdźcie na mojego Instagrama, Czarek Podłoga Czaruje. A to był dla Was Czarek Czaruje. Jak chcecie mnie słuchać więcej, to napiszcie, bo ja się tak rozgadałem, że nawet nie wiem, co już powiedziałem tak naprawdę, ale dzięki serdeczne. Oh.